A przed nami kolejna runda pytań, czyli polityka społeczna i temat, o którym mówi się bardzo wiele w ostatnich dniach, tygodniach. Prezydent Warszawy zapowiedział, że jego marzeniem jest udzielenie pierwszego homoseksualnego ślubu. Jego zastępca zaś zaproponował tak zwane etapowanie, czyli najpierw związki partnerskie, potem małżeństwa homoseksualne, a w końcu adopcja dzieci przez pary homoseksualne. To oczywiście wymaga zmian ustaw i konstytucji R P. Czy pan jako prezydent zgodzi się na te zmiany? I teraz odpowiadać będzie prezydent Andrzej Duda.
Nie, oczywiście nie zgodzę się na takie zmiany i ten zapis, który w Konstytucji jest dzisiaj, jest, no powiedzmy, co najmniej wystarczający. Małżeństwo jest związkiem kobiety i mężczyzny, co bardzo mocno warto podkreślić, bo to jest artykuł osiemnaście, również pod szczególną ochroną państwa obok małżeństwa, tak właśnie pojmowanego jest także rodzicielstwo, macierzyństwo i rodzina. I to jest zapis, który jest dobry i bardzo ważny. Natomiast powiedzmy sobie otwarcie, to nie są sprawy w tej chwili, które, o których można byłoby mówić, że są jakimś moim marzeniem, bo ja w ogóle uważam, że to jest dobrze uregulowane i powinno tak pozostać. I tutaj nie zgodzę się absolutnie na żadne zmiany. Moim marzeniem dzisiaj jest to, co rzeczywiście jesteśmy w stanie zrobić dla ludzi. Chciałbym, żeby Polakom żyło się lepiej, chciałbym, żeby Polska była zamożniejsza, chciałbym, żeby rodzina polska żyła bezpiecznie. Właśnie, żeby ta norma konstytucyjna była realizowana, żeby rodzina rzeczywiście doznawała szczególnej i wszechstronnej opieki ze strony państwa i tak realizuje swoją prezydenturę przez ostatnie pięć lat i mam nadzieję, że Polacy to docenią.
Bardzo dziękuję. Stanisław Żółtek teraz odpowiada.
Proszę Państwa, nie powinniśmy się wtrącać do tego, jak kto prywatnie żyje, jakie ma preferencje seksualne. Rząd w ogóle nic do tego nie powinien mieć, ani inni do innych. Natomiast oczywiście powinniśmy protestować, jeżeli ktoś demonstracyjnie tego typu rzeczy robi i namawia innych, a zwłaszcza nasze dzieci, do podobnych zachowań. Ale muszę tu w pewną obronę wziąć to środowisko. Mianowicie inni ludzie mają prawo do ulg podatkowych z podatku dochodowego P I T. Wspólne małżeństwo. Mogą spadek sobie przekazywać, mogą dowiadywać się informacji w szpitalu nawzajem. A oni nie. Znaczy ja, co to znaczy oni? Każde dwie osoby powinny mieć do tego prawo. Po prostu wystarczy zlikwidować podatek dochodowy, zniknie pretekst do pretensji o to, żeby było małżeństwo. Wystarczy zlikwidować podatek od spadków i darowizn, i darowizn, zniknie pretekst po to, żeby było małżeństwo. A prawo do informacji powinien każdy mieć.
Dziękuję bardzo. Marek Jakubiak teraz odpowiada.
Szanowni Państwo, no trochę ja jestem zażenowany, że ciągle na ten sam temat rozmawiamy. Wydawało mi się, że w poprzedniej debacie żeśmy już ten problem sobie wyjaśnili. Konstytucja wyraźnie określa, co oznacza w prawie związek małżeński. To jest kobieta i mężczyzna tworzą małżeństwo i nie po to tylko i wyłącznie, żeby im było miło, ale po to, żeby prokreowali, żeby nasze społeczeństwo po prostu się rozrastało. Taki jest cel małżeństwa, między innymi.
Natomiast e, mówienie dzisiaj o tym, albo wyciąganie, e, kto z kim śpi i dlaczego jest z tego powodu biedny, naprawdę mnie nie interesuje. To są sprawy prywatne, to są sprawy, które powinny być załatwiane pomiędzy zainteresowanymi stronami i tyle. Natomiast e, absolutnie jestem za tym, żeby e, za pomocą aktów notarialnych czy jakichś innych sposobów dawali sobie radę ze spadkiem. Przecież to jest proste i nieskomplikowane. Polskie prawo dopuszcza e, e, takie sytuacje. E, nie wiem, nie, nie rozumiem, w czym problem. Cały czas tylko i wyłącznie o jednym. Już to jest oburzające.
Bardzo dziękuję. To oczywiście wymaga zmian ustaw i konstytucji. Stąd pytanie, czy pan jako prezydent zgodziłby się na takie zmiany? Będzie odpowiadał teraz Władysław Kosiniak Kamysz.
Szanowni Państwo, zobaczcie, w jakiej rzeczywistości jesteśmy. Ponad milion bezrobotnych, dzisiaj kolejne pięćset przypadków zarażenia koronawirusem, kryzys w ochronie zdrowia, nie ma funduszu medycznego, dzieci chore na choroby rzadkie nie mogą się doprosić o wsparcie państwa, emeryci płacą podatki od swojej emerytury, nie mogą się doprosić do tego, żeby mieć godną emeryturę nieopodatkowaną. trzysta trzydzieści tysięcy emerytów pobiera emeryturę poniżej minimalnej. Młodzi ludzie nie mają mieszkania, bo Mieszkanie Plus nie wypaliło i trzeba dać im pięćdziesiąt tysięcy na wkład własny. To jest w moim programie. A my będziemy w wojnie polsko-polskiej dalej. Jak to tak ma wyglądać, to naprawdę, moi drodzy, trzeba wyjść dwudziestego ósmego, zaprotestować, odsunąć tych, którzy ciągle skłócają. Jak trzeba zrobić referendum w sprawie związków partnerskich, bo politycy tego nie rozstrzygnęli. Na małżeństwa homoseksualne się nie zgodzę, nie podpiszę takiej ustawy. Adopcji przez nich dzieci też się nie zgodzę, ale to rozstrzygaliśmy już dziesięć razy. Dziś są ważniejsze sprawy. Służba zdrowia, ochrona zdrowia, ratunek dla polskich pacjentów.
I o służbie zdrowia też będziemy, proszę państwa, rozmawiać. To już teraz mogę zdradzić. W szóstej rundzie, w ostatniej, nie, szósta to będą swobodne odpowiedzi. W piątej rundzie padnie pytanie związane właśnie ze służbą zdrowia. Ale teraz odpowiada Paweł Tanajno.
No mam taką nieskrytą satysfakcję, chociaż smutną w sumie, że w poprzednim swoim bloku przewidziałem, że Jarosław Kaczyński podyktuje kolejne pytanie o L G B T. Ja się w to nie wpiszę, niech się bawi z tym PiS i opozycja. Ja w tej części społecznej chciałbym powiedzieć o czymś, co jest bardzo istotnym, a bardzo istotną sprawą, elementem mojego programu. Otóż, proszę Państwa, nikt z polityków odważnie nie mówi, że demografia, wzrost demograficzny, o który jest oparty system Z U S, upada i nasze emerytury są zagrożone. Dlatego ja zaproponowałem zmianę systemu naliczania emerytur i powiązanie jej z naszym dobrobytem, z naszym bogactwem, a jednocześnie eksperci, którzy pracują dla mnie, wyliczyli, że jeżeli uruchomimy gospodarkę, jesteśmy w stanie obniżyć wiek emerytalny do pięćdziesięciu siedmiu lat dla kobiet i mężczyzn, co nie oznacza, że emerytów będziemy wysyłać na przymusowe bezrobocie. Dla nich to będzie gwarancja, będą mogli pracować dalej. To są pomysły, o których warto rozmawiać.
Bardzo dziękuję. Rafał Trzaskowski teraz odpowiada.
Ja mam takie wrażenie, jakby telewizja publiczna stała się ostatnio telewizją tylko i wyłącznie jednego tematu. W moim programie są związki partnerskie. Natomiast dzisiaj, w momencie, kiedy świat stanął na głowie, kiedy wychodzimy z epidemii, jeżeli poruszamy temat polityki społecznej i nie mówimy o tym chaosie, który dzisiaj w Polsce jest, za który odpowiada rząd, kiedy nie wiemy nawet, kiedy się skończy epidemia, bo rząd nas o tym nie informuje, kiedy jest milion osób bez pracy. Dzisiaj na tym się powinniśmy skupić. Ja jeżdżę po całej Polsce, gdzie rząd pozostawił samym sobie bardzo różne grupy ludzi, ludzi wolnych zawodów, ludzi, którzy żyją z turystyki, ludzi, którzy żyją z granicy, ludzi, którzy zajmują się uzdrowiskami. To dzisiaj tego typu pytania padają w debacie. Na tym się trzeba skoncentrować i dlatego ja mam w programie darmowe żłobki i przedszkola dla wszystkich, bo dzisiaj trzeba walczyć o każde miejsce pracy i to powinno być przedmiotem debaty. I mam stypendia dla uzdolnionej młodzieży, pięćdziesiąt tysięcy stypendiów z, z małych wsi czy z małych miast, bo trzeba dzisiaj wyrównywać szanse. Na tym się dzisiaj trzeba skupić w debacie o polityce społecznej.
Czas już, proszę Państwa, się skończył. Ja przypomnę, że nie jest to jedyny temat. Mamy pięć różnych tematów. Jesteśmy w tej chwili w rundzie trzeciej. Przed nami jeszcze czwarta, piąta, później również swobodna wypowiedź. I bardzo proszę, by odpowiadać na pytania, a teraz będzie odpowiadał Mirosław Piotrowski.
To kuriozalne pytanie. Jak można pytać kandydata na prezydenta, czy naruszy konstytucję artykuł osiemnasty, który to reguluje? Oczywiście nie, nie, nigdy w życiu czegoś takiego bym nie wprowadził, ale to pytanie wynika z niewyedukowania różnych ludzi, także jak sądzę dziennikarzy. I tutaj zwrócę uwagę na oświatę i edukację, która od pięciu lat jest w chaosie. Tak zwana reforma wprowadziła chaos w oświacie. Rok temu protestowali nauczyciele, na ich barki zrzucono tę całą reformę i na uczniów, i także na rodziców, a nauczyciele są grupą niedowartościowaną. Trzeba im dobrze płacić, ale także trzeba ich godnie traktować. Dlatego postuluję od dawna, aby wrócić dawną emeryturę nauczycielską, czyli trzydzieści lat pracy, dwadzieścia lat przy tablicy, a przy okazji bardzo współczuję wszystkim ósmoklasistom i ich rodzicom, że zostali przez rząd wpędzeni w tak kuriozalny egzamin, którego być nie powinno.
Ja przypomnę, że pytanie brzmiało, czy prezydent zgodzi się na takie zmiany, a więc pytanie jak najbardziej zasadne. Teraz będzie odpowiadał Krzysztof Bosak.
Oczywiście nie zgodzę się na żadne tego typu zmiany. Nikt też ich w Polsce nie rozważa poza siłami skrajnie lewicowymi. To pytanie, które ma oczywiście pogrążyć kandydata Platformy Obywatelskiej, którego słowa zostały zacytowane, i poprawić pozycję obozu rządzącego i jego kandydata urzędującego prezydenta Andrzeja Dudy. To zagrywka dla osób mniej inteligentnych, które nie zauważyłyby, że obóz rządzący w tej sprawie przez pięć lat i prezydent Andrzej Duda przez pięć lat Nie zrobiły nic. Tymczasem to, co ja postuluję, to powstrzymać finansowanie z zagranicy tego środowiska. Ono w dużej mierze działa za obce pieniądze. To uszczelnić prawo oświatowe, tak żeby, jak powiedziałem w poprzedniej rundzie, organizacje zajmujące się tą tematyką nie wchodziły bez zgody i wiedzy rodziców do szkół. To następnie oczywiście powstrzymanie tych wszystkich prowokacji, a nie tych, którzy przeciwko nim protestują. Przypomnijmy, że ludzie, którzy wyszli w obronie rodziny na ulicach w takich miastach jak Białystok, Lublin, Rzeszów, byli atakowani przez policję, którą kieruje rządzące Prawo i Sprawiedliwość. To nieakceptowalne.
Dziękuję bardzo. Szymon Hołownia.
Tak jak zapowiadałem, podpiszę ustawę o związkach partnerskich, a zawetuję ustawę o małżeństwach jednopłciowych i o adopcji dzieci przez pary jednopłciowe. Natomiast jeżeli ktoś próbuje mi wmówić, że to L G B T czy ideologia L G B T zagraża dzisiaj polskim rodzinom, to chyba żyje na innej planecie. Polskim rodzinom zagraża dzisiaj brak żłobków, brak możliwości sprawnego powrotu do pracy po urlopie macierzyńskim, to jest wykluczenie komunikacyjne, które dotyka czternaście milionów Polaków, to niesprawiedliwa konstrukcja funduszu alimentacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Mógłbym wymieniać bez końca. Jako prezydent Rzeczpospolitej postaram się zrobić wszystko, żeby współpracować z samorządami drenowanymi dzisiaj przez rząd, w tym, żeby żłobków było jak najwięcej, żeby wreszcie weszła w życie realnie ustawa z piątki Kaczyńskiego nazywana P K S plus, która może pomóc rozwiązać problemy komunikacyjne znacznej części Polaków. Natomiast na koniec chciałbym wyrazić radość z faktu, że pan prezydent Duda powołał jednak po wielu miesiącach zwłoki członka Komisji do Spraw Pedofilii. Wreszcie po tylu miesiącach zaczęliście bronić polskie dzieci.
Bardzo dziękujemy. Robert Biedroń teraz odpowiada.
Szanowni Państwo, czy chcielibyście żyć w Polsce rządzonej przez tych facetów? Przecież oni w ogóle nie mają odwagi do zmiany. W polityce się jest dla zmiany, dlatego żeby ludziom żyło się dobrze i żeby ludzie byli szczęśliwi, żeby mogli tym szczęściem się dzielić. Jeżeli kandydaci na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej nie mają odwagi walczyć o to, żeby wszyscy ludzie w Polsce byli równo traktowani, to po co nam taki prezydent? Prezydent musi mieć odwagę o to, żeby walczyć w interesie każdej grupy społecznej. I te osoby L G B T dzisiaj są tylko papierkiem lakmusowym. Są pewnym symbolem tej pogardy reprezentowanej przez kolejne rządy, zarówno Platformy Obywatelskiej, jak i PiSu. Bo to oni likwidowali połączenia autobusowe i kolejowe, zamykali szpitale i szkoły. To oni doprowadzili do tego, że pielęgniarka z Krakowa, która pracowała ponad dwieście godzin, dostała cztery złote dwadzieścia pięć groszy dodatku. To nie jest Polska godności, to jest Polska pogardy.
Bardzo dziękujemy. Waldemar Witkowski będzie odpowiadał jako ostatni w tej trzeciej rundzie pytań.
Jestem Wielkopolaninem z dziada pradziada. Szkoły, które kończyłem i nauczyciele zawsze mówili mi, że trzeba odpowiadać na pytanie. Później jako nauczyciel akademicki to samo mówiłem studentom. Wsłuchując się w tą debatę, widać, że każdy Przemawia nauczonymi frazesami. Powiem krótko. Jestem dzisiaj prezesem zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej imienia Hipolita Cegielskiego w Poznaniu. Jednym ze współpracowników jest gej. Musiał wyjechać do innego kraju europejskiego, żeby wziąć ślub. Ale to nie jest największy problem. Problemem jest co innego. Jeżeli związek partnerski kobiety i mężczyzny, bądź dwóch kobiet, bądź dwóch mężczyzn, chce mieć wspólne mieszkanie, dziedziczyć to mieszkanie, wspólnie je wyposażyć, są olbrzymie problemy. To trzeba zmienić. I kolejny problem. Jeżeli w domach dziecka są niechciane dzieci, przez lat przetrzymywane, to czy nie lepiej, jak takie dzieci będą adoptowane, nawet przez związek małżeński, taki, który dzisiaj nie obowiązuje, czy lepiej, żeby wegetowały w domach dziecka? Mówię zdecydowanie.
Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, zakończyliśmy w ten sposób trzecią rundę pytań.